Hej! Witam ponownie bardzo serdecznie. Na dzisiaj przygotowałem dla Was nowy taniec, tak żeby nie było nudno, żebyście mogli się poruszać troszeczkę w domu. Ten taniec będzie troszeczkę inny, ponieważ żeby go zatańczyć, będziemy potrzebowali rekwizytu. A tym rekwizytem będzie taki oto miś. Każdy w domu ma swojego ulubionego misia, dlatego bardzo proszę, żebyście sobie przygotowali tego misia, wzięli go do rączek i podążali za mną. Ja już włączam muzykę i tańczymy. A piosenka, która będzie nam towarzyszyć, to właśnie Gumi Miś w polskiej wersji, bo jest też wersja angielska, ale w związku z tym, że jesteśmy w Polsce, będziemy tańczyli do polskiej wersji. I żeby nie przedłużać, odpalamy muzyczkę i działamy. Rączki do przodu, miś do przodu i tańczymy.
Ja jestem Gumi Miś, tak, tak, twój Gumi Miś.
Uwaga! I robimy kółeczko.
Najmilszy miś na świecie, mnie to nawet przyśnisz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jestem taki gość, chociaż leniwy dość.
I znowu hop.
Co kiedy gra muzyka, zawsze tańczę hop, hop, hop.
I kółeczko. I teraz góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. I teraz do boku idziemy. Hop, zmiana. Raz, dwa, trzy. Rączki do siebie i od siebie robimy. Hop. I teraz dwa razy do góry w jedną stronę, dwa razy do góry w drugą stronę, dwa razy do góry w jedną stronę, dwa razy do góry i raz, dwa.
Ja jestem Gumi Miś, tak, tak, twój Gumi Miś.
Robimy kółeczko.
Najmilszy miś na świecie, mnie to nawet przyśnisz. Jestem taki gość, chociaż leniwy dość.
I machamy rączkami.
Co kiedy gra muzyka, zawsze tańczę hop, hop, hop.
Raz, dwa. Stawiamy misia na podłodze i chodzimy w kółeczku wokół niego. Możecie podskakiwać. Kto umie podskakiwać, to podskakuje. Hop. I w drugą stronę. Raz, dwa. Hop, hop. Podnosimy misia. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra. I powtarzamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I rączki do góry.
Ja jestem Gumi Miś, tak, tak, twój Gumi Miś.
I robimy refren.
Najmilszy miś na świecie, mnie to nawet przyśnisz.
Kółeczko.
Jestem taki gość, chociaż leniwy dość. Co kiedy gra muzyka, zawsze tańczę hop, hop, hop.
Kółeczko. Stawiamy misia. Idziemy cztery do kroku, cztery, do przodu cztery kroki. I do tyłu. I do przodu. Nad misiem. I do tyłu. Uwaga, zatrzymujemy się. I w kółeczku.
Drugą stronę. Podnosimy misia. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Ja jestem Gumi Miś, tak, tak, twój Gumi Miś.
I kółeczko.
Najmilszy miś na świecie, wie to nawet wszyscy dziś. Jestem taki gość, chociaż leniwy dość. Co kiedy gra muzyka, zawsze tańczę.
Uwaga, a teraz zmieniamy misia między nogi i skaczemy klaszcząc.
Ja jestem Gumi Miś, tak, tak, twój Gumi Miś. Najmilszy miś na świecie, wie to nawet wszyscy dziś.
I kółeczko robimy.
Jestem taki gość, chociaż leniwy dość. Co kiedy gra muzyka, zawsze tańczę.
Uwaga, teraz do góry, bok, dół, bok. Góra, bok, dół, bok. Góra, bok, dół, bok, góra, bok, dół. I podrzucamy misia i kto umie, to łapie. Także to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że taniec się podobał. Sadzam tutaj sobie misia, niech sobie odpocznie. On się na pewno zmęczył. Mam nadzieję, że Wy troszeczkę też, aczkolwiek nie za bardzo, bo musicie mieć siłę, żeby powtarzać, powtarzać, powtarzać te wszystkie tańce, które tam wcześniej Wam zamieściłem na stronie na YouTubie, żebyście sobie mogli je oglądać. Zapraszam, zachęcam, ruszamy się, mimo tego, że zostajemy w domku, nie poddajemy się. Życzę wszystkim miłego dnia i do zobaczenia już niedługo. Pa!